A jak ci idzie pisanie? Dobrze. To znaczy? Wkrótce coś ci prześlę. Kiedy? Do książki, nie kiełbasa. Wybacz, ale terminy nas gonią. Mogłam pisać dla Anagramu, ale nie piszę. Wiesz czemu? Bo cię nie chcą. Nikt cię nie chce. Pierwsze powieści Sonsoles odniosły sukces. Okrzyknięto ją głosem pokolenia, ale ona specjalnie się tym nie przejęła. Nie mogę uwierzyć, że cię poznałam. To pierwsza powieść. Rok Pantery, moja ulubiona. Właśnie wydałam rok tygrysicy. Ale w tej pierwszej przeszłaś samą siebie. Samą siebie. A jaka jestem? Mądra, głupia, ładna, brzydka. Marii Josep. Dziękuję. Dla Marii Jose wylisz mi... A tak cię wielbiłam. Wielbić to możesz Matkę Boską. Nikomu nie podpiszę pierwszej książki, bo dziś jest premiera mojej najnowszej. Co za brak szacunku dla autora i dla kultury. z stąd. to. Sio! Od dziesięciu lat nie odniosła sukcesu. To dla mnie dziwny i trudny czas.